Na początku filmu wyświetlane jest obracające się logo NBP. Przedstawia w okrągłym granatowym polu złoty zarys siedziby banku oraz monetę z literami NBP. Tuż nad budynkiem widnieje polski orzeł w koronie. Logo obramowane jest na złoto i zwieńczone półkolistym napisem Narodowy Bank Polski. Poniżej logo znajduje się wypisana dewiza NBP. Dbamy o wartość polskiego pieniądza. W filmie wypowiada się Piotr Balcerowski z Instytutu Staszica. Szczupły, gładko ogolony mężczyzna z szarymi, siwiejącymi włosami zaczesanymi na prawą stronę. Nosi okulary w czarnych oprawkach. Za nim widać regały pełne książek. Kolejną postacią jest medalierka Dobrochna Surajewska, kobieta z kasztanowymi włosami do ramion, ubrana w szarą bluzkę i wełniany rozpinany sweterek. Na szyi ma naszyjnik z miedzianych korali. Udziela wywiadu w swojej pracowni, w tle widać pędzle i inne narzędzia jej pracy. Jako trzecia wypowiada się Urszula Walerzak. Ma czarne włosy do ramion i grzywkę z przedziałkiem. Nosi czarną bluzkę, na którą narzucony jest kremowy żakiet z wzorem przedstawiającym czarne konie w ruchu. Za nią widzimy metalowe tablice z wytłoczonymi ciągami liczbowymi. Następny głos to Damian Marciniak, numizmatyk, ma na sobie czarną koszulkę polo, nosi krótko ostrzyżone szpakowate włosy i zarost. Kolejna postać to Michał Niemczyk, także numizmatyk, gładko ogolony mężczyzna o jasnych włosach w szaro-niebieskiej bluzie. Oprócz nich kamera pokazuje nam numizmatyczne serie oraz banknoty kolekcjonerskie.
Pieniądz przede wszystkim pełni funkcję jednostki pomiaru wartości towarów i usług. Po drugie, jest jednostką rozliczeniową. Po trzecie wreszcie służy jako jednostka do przechowywania wartości. Nawet jeśli ta wartość z czasem się zmniejsza ze względu na naturalne procesy inflacyjne, waluta w dalszym ciągu posiada określoną wartość. Jeśli chodzi o formę pieniądza, naturalnie zmieniło się bardzo dużo. Pierwotnie pieniądz miał wartość monety złożonej z wartościowych kruszców. Następnie mieliśmy rewolucję gotówkową. Obecnie mamy rewolucję elektroniczną, cyfrową.
Wracając do czasów współczesnych, Narodowy Bank Polski emituje dwa rodzaje banknotów i monet. Pierwsze to banknoty i monety powszechnego obiegu emitowane w wysokich nakładach, funkcjonujące w obrocie gotówkowym, których wartość określa nominał.
Obecnie wartość krajowej waluty jest odzwierciedleniem siły gospodarki tego kraju.
Ale również jest odzwierciedleniem jakości zarządzania instytucji, które odpowiadają za wartość waluty narodowej, z Narodowym Bankiem Polskim na czele, jako jedynym emitentem polskiej waluty oraz instytucją odpowiedzialną za kreację pieniądza w gospodarce oraz stabilizowanie jego kursu. Potrzeba istnienia gotówki w obiegu, w finansowym obiegu gospodarczym jest potrzebna przynajmniej z dwóch względów. Po pierwsze, są to kwestie bezpieczeństwa. W dalszym ciągu nie możemy wykluczyć sytuacji, w której na skutek nieprzewidzianych sytuacji, katastrof, system finansowy, elektroniczny system finansowy mógłby być sparaliżowany. Po drugie, <clears throat> jest kwestia wartości. W naszym kręgu cywilizacyjnym jesteśmy przyzwyczajeni do wolności, do dużego zakresu prywatności i płatność gotówką te nasze oczekiwania i wymogi spełnia. Dlatego też w dalszym ciągu gotówka jest środkiem płatniczym, który cenią sobie Polacy.
Do pierwszego rodzaju monet emitowanych przez Narodowy Bank Polski należą również obiegowe monety okolicznościowe.
Należy pamiętać, że moneta jest nośnikiem bardzo trwałym, ponieważ jest utrwalona w metalach, kruszcach, czyli takich materiałach, które nie podlegają korozji, nie podlegają destrukcji. Tak więc moneta będzie trwała bardzo długo, dłużej najprawdopodobniej niż wszelki inny zapis, niż źródła pisane. A więc moneta staje się świadectwem naszych czasów, naszego spojrzenia na różne wydarzenia. Moneta utrwala, moneta później będzie wykorzystywana przez historyków, tak jak to już stwierdziliśmy i zauważyliśmy w badaniach nad przeszłością. Tak więc przy projektowaniu monety przykłada się wielką wagę właśnie do tych detali, aby w lapidarny, syntetyczny sposób, ale jednocześnie wyrazisty, komunikatywny dzisiaj, ale także i z taką myślą, żeby to było odczytywalne i zrozumiałe przez następne pokolenia, zrozumiałe w przyszłości.
Myślę tym małym krążkiem, srebrnym bądź złotym. Projekt musi być w miarę syntetyczny, tak? No bo nie zawrzemy na takiej średnicy kilkunastu bądź kilkudziesięciu milimetrów całej encyklopedii, tak? Więc projekt musi być czysty, prosty, syntetyczny. Projektując monetę, muszę zwrócić uwagę na to, jaką ona ma skalę, jaką ma średnicę, z jakiego materiału, z jakiego stopu będzie wykonywana, w jakiej mennicy będzie bita, jaką ta mennica ma technologię. I ja muszę pod te wszystkie parametry technologiczne dostosować zarówno projekt, jak i model realizacyjny.
Trzeba się przygotować do zarówno zaprojektowania każdej monety, trzeba być też i fizycznie odpornym, bo przygotowanie każdego z tych modeli, my tutaj widzimy ileś tych gipsów, ale w każdym z nich to są setki godzin. Setki godzin pracy nad właśnie tym podejściem merytorycznym do opracowania materiału ikonograficznego, całego przetropienia, żeby nie powstawały jakieś niepożądane wątki, które ktoś może opacznie interpretować. Potem po powstaniu właśnie szkiców następuje ten etap bardziej komunikatywnego przenoszenia do plików właśnie na komputerze. Później cały etap zatwierdzania, żmudnych konsultacji, czytania właśnie dodatkowo jeszcze materiałów, dowiadywania się właśnie wprowadzania korekt. A potem następuje ten taki właściwy etap, kiedy rzeźbiarz, medalier przystępuje do pracy, mając projekt graficzny już zatwierdzony, bierze do ręki plastelinę i później te detale, które będą detalami monety, właśnie przy tych bardzo rygorystycznych założeniach menniczych, wykonuje się w plastelinie pierwszy model.
Ta praca moja <clears throat> wymaga olbrzymiej precyzji, to znaczy na etapie powstawania modelu realizacyjnego, bo używam rzeczywiście narzędzi stomatologicznych, to prawda. <laughs> Mam specjalne narzędzia końcówki przygotowane pod wykonywanie modeli.
Technologia nie wybacza. A więc żeby połączyć właśnie ten aspekt właśnie tych wartości delikatnych, subtelnych, miękkich, artystycznych z reżimem technologicznym menniczym. To musi być przecież obiekt, który da się powielić, tak, w tysiącach, nieraz setkach tysięcy egzemplarzy. Więc no, tutaj też trzeba się wykazać no, dużą skrupulatnością, cierpliwością, trzeba poszerzać swoją wiedzę.
Drugi rodzaj to banknoty i monety kolekcjonerskie, emitowane w niskich nakładach, przeznaczone głównie dla krajowych i zagranicznych numizmatyków.
Zbieranie starożytności, monet antycznych i tak dalej narodziło się w renesansie, czyli można powiedzieć w XV wieku. Później to przechodzi różne etapy i różne rzeczy są kolekcjonowane, zbierane. No to, czym my się zajmujemy, czyli stary pieniądz, w Polsce w tej chwili jest na najszerszym, najwyższym poziomie, jaki w ogóle był historycznie. My się zajmujemy zawodowo już numizmatyką ponad 20 lat, także tu mamy i spory przekrój czasu, ten ostatni, jak i też pogląd historyczny na to, jak w Polsce wyglądało, czyli zbieranie numizmatów w Polsce to są w zasadzie początki XVIII wieku, czyli epoka saska, tutaj bardzo jakby ten Rozwinęła trend. Wspaniałe zbiory powstawały na przełomie XIX-XX wieku. Później kryzys międzywojenny ekonomiczny spowodował zdecydowany spadek zainteresowania, druga wojna wszystko przetasowała. W czasach PRL-u, lata 70. ponownie zaczyna to być takim prawie że sportem narodowym, tylko że wtedy zbierane są do jednego worka wrzucane, można powiedzieć, monety i znaczki.
Dzisiaj ten rynek jest po prostu ogromny, to trudno nawet zliczyć w Polsce. Natomiast bazując na naszych informacjach i na naszych bazach danych, które posiadamy, to jest to kilkadziesiąt tysięcy osób, nawet do set tysięcy osób. Przez ostatnie 2-3 lata, na pewno to też pandemia miała jakiś tam swój odcisk na tym wzroście zainteresowania, ponieważ ludzie szukają inwestycji, szukają jednak tych zamiany tego pieniądza papierowego na jakieś dobra, które mogą przetrzymać tą wartość na następne pokolenia. Widzimy wzrost zainteresowania o prawie 45%.
Zacznę tak naokoło. Inwestycją na przyszłość jest chociażby to, że płacimy za naszą edukację, naukę i tak dalej, bo inwestujemy w przyszłość jako wiedzę. I tutaj numizmatykę i zbieranie starych monet można właśnie rozpatrywać w dwóch aspektach, czyli tym stricte takim wymiernym, finansowym, że kupiliśmy za ileś, sprzedamy za ileś za jakiś czas, ale i takim właśnie wiedzowym poszerzania horyzontów, zdobywania nowych doświadczeń i tak dalej. I w tym wiedzowym na pewno zawsze warto. Natomiast w tym finansowym ostatnie lata pokazują, że zdecydowanie warto. Natomiast to jest tak jak z każdym rynkiem inwestycyjnym. Tutaj jest istotny moment wejścia, moment wyjścia.
I to nie jest tak, że polską numizmatyką interesują się tylko Polacy. Nasze donatywy z widokami miast są niesamowicie doceniane przez kolekcjonerów na całym świecie. Japonia, Chiny, czyli Azja upodobała sobie naszą polską numizmatykę, więc jeżeli posiadamy taki numizmat w pięknym stanie zachowania, to proszę wierzyć, czy jesteśmy w Australii, czy jesteśmy w Niemczech, czy w USA, czy nawet w Ameryce Południowej, taka moneta zostanie doceniona i wystawiona wszędzie na aukcji, na pewno zostanie dostrzeżona, ponieważ tych monet polskich jest naprawdę bardzo, bardzo mało.
Podstawą do wyznaczenia wartości przy typach powtarzalnych są notowania internetowe, czyli generalnie cały handel numizmatyczny praktycznie jest skoncentrowany i widoczny w internecie. Jest multum i specjalistycznych baz grupujących ceny numizmatów, jak i tak prozaiczne sprawy, jak popularne portale internetowe aukcyjne, gdzie wystarczy sprawdzić w aukcjach zakończonych, ile dana pozycja kosztowała.
Korzystamy też z wiedzy innych specjalistów, czyli jeżeli my wydajemy jakąś opinię, to zawsze ją też weryfikujemy z innymi specjalistami. Oczywiście wtedy się ją waży, mierzy tą monetę, czy tam banknot, sprawdza, weryfikuje papier, jeżeli chodzi, to są banknoty, jeżeli o stop, też teraz bardzo modne jest, badamy zawartość metali, ponieważ Stara Polska, czyli te monety z Polski Królewskiej, możemy po prostu zweryfikować ją po prostu zawartości tych metali, które są w tym W srebrze bądź w złocie. Jeżeli moneta jest złota, to jeżeli wiemy, że jest dana domieszka miedzi, czy tam cynku, czy tych innych metali szlachetnych, to też wskazuje na oryginalność.
Można troszkę parafrazować, wiem, że nic nie wiem, to znaczy to jest tak szeroki rynek i tak dużo rzeczy jest cały czas dla nas nowych, że to jest właśnie to cały czas inspirujące, że się uczymy tego rynku, ale przede wszystkim rzeczywiście ten taki moment odkrywania tajemnicy, gdy osoba, która przychodzi z jakimiś walorami do firmy, otwiera torebkę, rozwija jakieś skoroszyty, papiery, pakunki i tak dalej. Nigdy nie wiemy, co tam będzie otwarte.
Jeżeli przychodzi do mnie moneta, która jest wartości, nie wiem, 200, 300 czy pół miliona złotych i jest to moneta, którą ja już podobno sprzedawałem, to jest to coś niesamowitego, że ten przedmiot przetrwał tyle lat i trafia do mnie, jest ta wartość. Natomiast dzisiaj bardziej od wartości cenię tą historię. Numizmatyka jako forma inwestycyjna, forma lokowania i oczywiście kolekcjonerstwa, bo to bardzo ważne. Najważniejsze jest to, że trzeba pamiętać, że jest bardzo wąska i bardzo mała tutaj różnica pomiędzy kolekcjonerem a inwestorem. Bardzo często inwestor, który tylko chce kupić kilka monet na inwestycje, staje się kolekcjonerem, więc to jest piękne. To trochę uzależnia, więc zawsze zadaję pytanie, czy ktoś ma na to czas, bo to wciąga.